To mówisz, że trochę powojowałeś?
Tak, tak.
No widziałem wczoraj ciebie. Jak latałeś. Jak Spider...
Wziąłeś? Wziąłeś?
Mhm, jak Spiderman. Sam mnie widziałeś, przecież pod moim kongiem mnie wołałeś.
<laughs>
Siedziałeś.
Nic nie pamiętam.
No byłeś.
No, no. Nawet nie pamiętam, gdzie cię widziałem.
Jo. Tu przed Mongkongiem, no. Siedziałeś oparty.
Aha.
A jak spędziłeś? Do której wczoraj wojowałeś?
No, nie pamiętam.
No to grubo. A skąd teraz idziesz?
Od siedemdziesiąt. Co nagrywa się?
Tak. Leci, leci. Zawsze cię na hurcie spotykam.
<laughs>
No, zawsze jakoś trafiam na ciebie na hurcie. I od której to otwierają?
A co?
To.
<coughs> O dziewiątej.
To co tak wcześnie zawsze idziesz tutaj?
Bo spać mi się nie chce.
A o, opalony jaki jesteś.
No.
Jak na plaży byś był i to do tropikach jakiś. A co u Piotrka słychać?
Co?
Co u Piotrka?
Śpi. Teraz śpi, jak wychodziłem, to śpi. On tak się, wiesz, kurwa, wychodzi, przychodzi na rynek czasami tutaj na bramę albo tam na, na te stoły, nie tam wiesz, na rogu.
Mhm.
No to pijemy, kurwa, gadamy.
Dawno go nie widziałem.
Hmm. Powiem, powiem widzowi, że się wziąłem.
Mhm. Udar, udarka byłem, to śpiąte.
Aha.
A co ty takim babskim
Jak?
papierosem?
No bo od znajomym dostałem.
To nie spytasz o papierosa?
Co?
Nie spytasz mnie o papierosa? Jak nigdy? No zawsze mnie łapiesz, Paweł. Masz papierosa? Wiesz, wiesz, że mam.
Dobra, dzięki.
Zapal se normalnaka.
To już zostawię do tego, tego.
Do mocnego.
<laughs>
A ty tylko nalewki pijesz?
No. Piwo też, piwo też.
Piwa... Piwo też?
Za wodą coś, coś nie przepadam.
Nie?
Nie, nie.
Jak dzisiaj planujesz swój dzionek?
Przyjdę, to już będę robił, co na to żyje, kurwa. Siedział przed bramą.
Mhm.
Zobacz, może sam pewnie.
To mówisz, że, że cały dzień tak warujesz przy turzynie, czy w oko?
A to nie, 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 to później jak się dzień rozkręca, to ja mam co robić tu. Mam co robić.
To opowiedz, co, co przeważnie robisz tutaj.
No, napierdalam.
Mm.
Jaram, kurwa, i i kurwa.
Tak?
No. I gadam ze znajomymi.
Aha. A tutaj chodzisz do budy?
Nieraz, kurwa, chodź, kurwa.
Aha. To mówisz, że tak dzień rozpoczynasz od piwka czy od winka?
Kurwa.
To zależy co, co pierwsze.
<laughs> Tak, tak. Jak mam na nalewkę, kurwa, to nalewkę biorę, kurwa, i napierdalam. E.
A jakie twoje fundusze?
A ja nie mam nic, kurwa, lipa.
Początek dnia to zero.
No, na razie, no.
A nie jadasz śniadania ani nic, tylko
Nie, nie. Nie chcę, nie chcę, nie chce mi się.
nie, nie ma apetytu.
W ogóle nie chce mi się. No, nie ma, nie ma. Gdzie później, gdzie później będziesz jechał?
Nie, będę szedł do Darka zobaczyć.
Aha.
Jak będziesz chciał, może się ze mną zawsze przejść. Bo, bo co tu będziesz siedział?
No.
To mówisz, że Piotrek śpi.
Tak.
To tylko ty nie możesz spać.
<laughs>
Ja tak mówię, idę tutaj zobaczyć, patrzę, o jest, idzie. Już.
No.
Wow. Jakie dźwięki ty dają, co?
<laughs> Kurwa.
Jak sokoły.
No.
A jak sobie najszybciej rzeźbisz? Jak tak z rana? Przecież to jest szósta rano.
No szósta, nie?
No siódma już, no teraz.
No siódma. No, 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 no wiesz, osiem moi znajomi przychodzą, bo otwieram wcześniej, nie?
Tutaj?
No, tu, tutaj przez bramy przychodzą, bo przychodzą na rynek, nie?
To jak szybko uzbierasz na nalewkę tak z rana?
Czasem ja mam od razu, kurwa.
Tak?
Nieraz to było.
Pracy znajomi, nie?
Mhm.
To on ma z przybitką, kurwa. Jeszcze na na palenie miałem, kurwa, nieraz. Nie. Ludzie pewnie.
A jedzenie ci też dają?
Też.
Bo jeść też trzeba, wiesz o tym. Tam parę razy cię widzę, jak coś tam szamasz.
No.
To może te, pójdziemy do Darka zobaczyć.
To pójdziemy.
Tak? Będziemy. Zbudzimy go.
No to co, co najpierw zrobimy?
No pójdziemy wziąć jakieś tego jedzonko.
Nie, jedzenia, no nie chcę.
Nie chcesz jedzenia? A co byś chciał?
No pierdolę coś.
Aż o, pływ płynie, tak?
<laughs> No.
<laughs> Siadanie w płynie, tak?
No.
No ty, Paweł, nie chcesz się już ogarniać, co nie? Już ci tak pasuje życie?
Nie, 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 nie pasuje mi, kurwa, wiesz.
Nie pasuje ci tak?
Ale jak mam ziemia, co mam jak w domu, to dlaczego mam mi w zasadzie nie pasować? A cały dzień sobie tutaj u znajomych, kurwa, urzęduję. No, kurwa, źle.
No ale z tym alkoholem nie za dużo.
A, to nie, nie, nie. Co tu robić, kurwa, powiedz.
A do pracy byś jeszcze byś mógł gdzieś pójść, czy już tak?
Na luzie mogłem pójść, ale dowodu nie mam zameldowania, to mnie pierdolą.
Mhm. Na czarno nawet. Popracować.
A na czarno nie ma takiego czegoś na czarno. Próbowałem.
Mhm.
Nawet sobie przerobić się, ale to takich znajomych nie ma, co bym zrobił na czarno.
Mhm.
Można było, wiesz, pójść, porobić sobie, kurwa. A tak nie chcę do pracy przyjąć, kurwa, jak nie wiesz, jak jesteś bezdomny, bo możesz zakład, kurwa, opierdolić, spierdolić, a nie będą gdzie dzieci szukać, bo bezdomny jesteś, kurwa. Nie ma adresu, nie będą mieli.
No, no, no.
Do ciebie chyba, nie? I dlatego nie przyjmują. Wyjmali mnie, nie przyjęli mnie bezdomny. Wyjebali mnie.
Aha.
<laughs> A z dowodu?
Bo pu- puszek nie zbierasz ani nic takich rzeczy.
Nie. Butelki, bo ja zawsze mam butelki, wiesz, zanosić.
Aha.
Czasami.
Myślałem, że zbierasz, bo bra...
No będę się kurwa męczył, pięćdziesiąt sześć puszek na kilogram, nie? Trzeba zebrać.
No jakoś tak.
I będę kurwa debila się robił, kurwa. Zapierdalał tu, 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 kurwa, pięćdziesiąt sześć puszek, żeby zebrać, nie? I dopiero będzie kilogram, kurwa. Dopiero trzy złote dają, nie?
Kilogram, no. No, cztery, no.
Czyli w ogóle cztery. Ja jestem jebnięty.
No ładnie. Ptaszki ćwierkają, to znaczy, że już poranek się zaczął.
No.
To mówisz, że dalej pijesz dwie naleweczki dziennie?
No. Starszy jak skurwysyn.
Tak?
<laughs> Kurwa.
I już, już koniec wtedy.
Tak, tak.
Ty często palisz, co?
Hmm?
Dużo palisz. A z papierosami jak? Żeby ogarnąć? No przecież papierosy też kosztują, co nie?
No, kurwa, kipy zbieram, kurwa.
dwadzieścia złotych kosztują prawie.
Prawie nie? Wiem, wiem.
To to jakbyś na wina przeliczył,
To kurwa, nie?
więcej byś miał. To wolisz kipy zbierać?
No.
Ale rozgrzebujesz je, czy normalnie ułamujesz?
Nie, wysypuję i se skrępy robię.
Mhm. Daj mi ognia. To mówisz, że jakoś życie płynie powolutku.
No, jakoś, jakoś leci, nie?
A jak teraz już się coraz zimniej zacznie.
A to ja wiem. A, co mnie wkurwia, zaczyna. Pierdolę, nie?
No.
A takie jeszcze, jeszcze lato jest, kurwa. No chyba przedłuży się. Ale udane lato, kurwa, jest, nie? Tego roku.
Mm.
Rura przeszło trzydziestostopniowa, kurwa.
Ładne, ładne. No widać, że się poopalałeś w tym roku.
No.
Do której wczoraj latałeś?
Co?
Do której wczoraj latałeś?
Nie pamiętam. Ale, ale późno już było, późno, ciemno, kurwa.
Do domu szłeś ciemno.
No, no.